Koncert naszego zespołu GS Attention został zorganizowany przez Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie dla Amelki Napierały. Jest to gnieźnianka, dziewczyna, która cierpi na nieuleczalną chorobę zespół Retta. Może krótko o tej chorobie. Jest to choroba, która atakuje przede wszystkim mięśnie, prowadzi do całkowitego ich zaniku, atakuje aparat mowy. Niestety dziewczynki, bo głównie, znaczy przede wszystkim je atakuje ta choroba, nie mówią, są uwięzione we własnym ciele, mają też problemy z oddychaniem. Jest to choroba nieuleczalna, trwają badania kliniczne, ale niestety są w fazie rozwoju. Na ten czas jest potrzebna rehabilitacja i jakieś terapie alternatywne, które niestety kosztują. Stąd pomysł, abyśmy dla Amelki zagrali. Zagramy materiał z naszej płyty. Graliśmy w Gnieźnie ten materiał tylko raz, więc myślę, że byłoby fajnie, jakby Natura Miłości zabrzmiała tutaj jeszcze zanim wyjdziemy z nią w świat. Będą też piosenki, covery zespołu Happy Set, bo jesteśmy teraz na fali. I po prostu zapraszamy, bo będzie niesamowita atmosfera. Zapraszamy do wsparcia Amelki, zapraszamy na jej stronę na Się Pomaga. Już teraz cały czas trwa zbiórka. Jeżeli ktoś nie będzie miał gotóweczki, to będzie mógł być przelew, będzie mógł być blik. Pełna paleta, by pomóc Amelce. Będą puszki, będzie można tam wrzucać, a oprócz tego cegiełka to jest, tak jak mówiłam, na stronie Się Pomaga. Koncert jest absolutnie darmowy, także szykujcie kasę i będzie super. No właśnie, kiedy wysyłaliśmy zgłoszenie na Next Festa, zaczęła się burza mózgu, co takiego gramy. I ostatecznie ustaliliśmy, że jest to muzyka indie z elementami folku, ale przede wszystkim jest to muzyka strunowa, smyczkowa. Jesteśmy kwintetem strunowym, pomieszane osobowości, pomieszane charaktery, całość daje, myślę, fajny efekt. Skrzypce, altówka, viola d'amore, gitara klasyczna, wokal i wiolonczela dla Państwa.